Dobra, idziemy dalej, nie? Chyba tu nic nie ma więcej.
Tu chyba na wprost, gdzie oni wyszli, tu.
Słabe spływy mieli. Ale tak bili, że masakra.
Co to było? Jednak ta broń, jak ty nawalałeś z niej i ja, to było najlepiej.
No. Tu w ogóle jakieś ciała, masakra.
She is nothing like family.
Tu nic nie ma? To po co się tu idzie?
She is not worth when we are so close.
Nie wiem, ja idę za tobą.
O, granaty.
Jest Maria.
Witam. I chyba będziemy w tym polu rażenia, nie?
Co to jest?
Wow, co się stało? O, helikopter chyba spadnie. Black Hawk Down, mamy akcję.
Mayday, mayday.
Kurde, amunicji mi brakuje. Ty masz dziewięć pocisków, masakra. O, jest amunicja do tego w końcu.
O Boże, ile ich tu jest.
Masakra.
O, nieźle granatów rzuciłem. A kurde, mam jakiegoś gówna z shotgunem.
Wow. On ma taką butlę z tyłu, jak w nią strzelisz, to wybucha, nie? Wychodzą jak downy, twardo. Widzę, że inteligencja kuleje.
Naj, najwyższy poziom i wchodzą jak łomy, ty.
No, ale to wiesz, to w tym poziomie już stwierdziliśmy, nie? Że chodzi o to, że szybciej giniesz. Ty, dobra, włączę slomo, weź bijmy ich. Dobra. Starczy. Ten tarczy mają! O nie.
Ten bokiem do mnie stanął, ty, z tarczą.
To dawaj, bo on we mnie celuje.
A teraz we mnie celuje.
Smażę go. Dawaj, bij go.
Ta, tylko mnie tu jeszcze jeden nawala. O, jestem, padłem.
O nie.
Mówiłem, już skończył mi się ten. Czekaj, spokojnie, jeszcze trochę. O nie, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Świetny pomysł, dawaj.
Trzymam jednego, nawalaj. Ej, on mnie...
Jeden leży. O, leżą, dobra. Kurde.
Weź tarczę sobie.
Tarcze.
Zobacz, jak się z tym gra.
LOL. Masakra.
No co, normalnie masz broń i tarczę.
No mogę spróbować, no dobra, idźmy.
O co ci? W D S jeden sześć były tarcze.
Ta, pamiętam. O, faktycznie możesz.
A i co może?
Du, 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 du.
Wtedy nie mogłem, bo ciebie nie było w tej arenie, więc...
O, kolejna tarcza. A ty nie możesz wziąć tarczy, nie?
Chyba nie.
To jakieś działko tu jest, masakra. Muszę przeładować.
O Jezus, o Jezus.
Ty, poczekaj.
Granat. Ej, granatem dostałem.
Ale żyjesz? Nie. Aha, żyjesz.
Żyję. Czołgam się, ale żyję.
To jest dobre podnoszenie, nie? Trzymasz pięści, elo, nie?
On kogoś przejął tam.
Leży to działko.
Jest, przejąłem typa. A, ej, to działko...
Leży.
Dobra, ale... Tu szybko wchodź, bo alarm.
Co?
Jesteśmy w bunkrze.
Du, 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 du. Kurde, z tym biegać nie mogę chyba. Albo teraz nie można biegać.
Nie można, ja też nie mogę. To jest grane.
Nie wiem. Dobra, dobra.
Ty, Beka, jak leżałeś, nie miałeś tarczy nigdzie dookoła i nie było, ale jak gdzieś wstałeś, miałeś tarczę.
<laughs>
O nie, mogę go sobie wziąć.
Kurde, ale mam ograniczoną widoczność z tą tarczą. O, spluwa. Co jest? Co się stało? Yy, ej, gdzie jest moja tarcza? Yy? Żal, i mam tylko jedną broń, to żeś poszedł dalej chyba i przez to...
Ale, ale typów zajebało.
Ty, stary, ale ty poszedłeś dalej.
Człowieku.
I ja nie mam broni, nie? Ja mam tylko to gówno.
Trudno.
Jaki żal. Teraz bij.
Bije.
Za to... Nie, za to nie, dobra.
To nie jest gówno, to ich nieźle smaży przecież.
Dobra, pozbieram sobie.
A wiesz jaka beka, jak ich przygniotło śmiesznie? Ej, tu jest koleś, idą dalej.
Ała. Dobra, idę do ciebie. Co tam jest?
Ich jest full.
Idę, idę.
Ja dostaję, jak siedzę za osłoną.
Nie wiem, kuna, ku wciskaj, jeśli możesz. Ty no jesteś... Ej, kogoś podszedł, ogarnij go.
Ja nie mogę nikogo wessać.
Jakiś dziwny dźwięk w ogóle jest, nie?
No, jakiś kurna schizof. Co to jest? Nie, padłem, ty od czego ty?
O Boże, zejdź na dół.
Tego, od tego jednego? Ja jestem na dole, to po co mam schodzić na dół?
Nie, nie, żebyś za osłoną był, nie? Bo byłeś tak trochę wyżej. Ty dobra, dawaj, idziemy.
Ej, nie, tak, bije ci też tak serce mocniej?
No, jakby. Prze przemieniasz się?
Tak.
Kurde, co tu się dzieje, ty?
Ej, idą z góry.
No, widzę. Wow, macie granat.
Ale granata dostali.
Macie jeszcze jeden. Nie mogę wyłączyć slow motion. No. O kurde, co tu się dzieje? Masakra. O, snajperka. Są jeszcze?
Jeszcze jeden.
Ale oberwał chyba. Ode mnie.
Jeszcze.
Kurde, nie mogę wziąć broni, no.
O nie.
Nie, może padłeś.
No.
A zabiłeś go?
Jednego tak, ale to chyba jeszcze był ktoś.
Dobra, leży. <clears throat> Nie wiem, czy się właśnie dźwięk popsuł, czy tak ma być, ty?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Nie, nie, teraz jest chyba normalnie.
Chyba ja.
Oła, ale ulga dla uszów.
Nie, chyba ten przejść.
Ja chciałem windą.
O, broń kolejna. Ta windą.
Co to jest, ty? Nie mogę ruszyć.
No, ja też. Ty zasysa coś. O, witaj. Fajnie. Się poznaliśmy. Ghost Rider, Ghost Rider, nie?
Ten się fajczy.
Ej, czekaj, tam coś było. O nie. Nie, nie. Jednak nie.
Kurde, jeszcze broń.
Ej, z- Ej, zostaniemy tu. Dla nas urządzimy, ty kurna, dwa kompy.
Mhm, mhm, na pewno.
Po co?
I w co będziemy grać? W Feara, tak? Dawaj. Kurde, mają inne spluwy niż ja w tym momencie, nie ma amunicji, nie mogę użyć.
O Jezu, jeden z tarczą tutaj jeszcze.
Kurde, granat rzuciłem.
Ale granata im tam rzuciłem temu na tą tarczę. A i przeżył, tak?
No, ci z tarczami wszystko przeżywają. Jeszcze chyba jeden z tarczą był. Albo? Nie.
Nie, ma swoją tarczę. A ja muszę sobie wziąć tarczę i zobaczyć, jak to jest.
Ten dobierz, tylko chyba długo z nim nie, długo z nią nie pobędziesz.
A nie. O, nice. No wiem, bo zaraz ten... Otwieraj to.
No idę.
Ze tarczą pograć.
Ej, nie mogę, nie da się. Tutaj, nie, tutaj też nie. Tu, tu trzeba iść.
O nie, się skończyło. Żal, a u mnie się skończyło. O, ja miałem tarczę.
Kurde, co chwilę jest amunicja, ale do innej broni, no żal. Denerwuje mnie to.
Czytywanie, to coś będzie.
O, jest tarczą frajer. Ty, zraszował mnie.
Kolejny z tarczą.
Leży.
Ten się fajczy.
Du, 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 du.
Dobra, chodź tu. Dużo ich tam.
Ale oberwał heada, masakra.
Ten co?
No synchronizuj się z nim. Dajesz lewy przycisk myszy. Co jest? Nie mogę przejść. Przez tą tarcz, tarczy nic nie widzę, nie wiem gdzie iść. Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Reload.
Tutaj? Aha.
To gdzieś w las.
Nie, myślałem, że tutaj. <laughs>
Tutaj do dziury.
Ale tam nie było dziury, tam normalnie były po prostu gruzy leżały, nie? I wiesz, o Boże, tego momentu, nie?
No tam też tak nie.
Ja pierdzielę.
Jaki nawet postanowił do dziury wleźć.
I wiesz, no przez tą tarczę zbyt mało widziałem.
Jest, mam tarczę.
No to jedziesz.
Wreszcie.
Dajesz, dajesz ich. Oj. Granat.
Weź tego zsynchronizuj, bo ja mam tarczę.
Z tarczą też możesz.
Ale ja jestem skupiony na zabijaniu. Ej, nie wejdź do dziury.
Nie, nie, nie. Tylko nie wiem gdzie dalej. Tutaj chyba. Co to jest za kontener?
Ładnie, cześć. Otwórz to.
Elo. LOL? Przez co oni przeszli? Co to ma być?
Everyone agrees what must be done.
Ja też chcę.
Everyone but you.
My nie możemy ją.
To jest. A nie mogę się w niego zamienić.
Co on robi? Ty w plecy dostaje. O Jezus, ty koleś.
Leczę się.
Jo, weź mnie.
Uważaj, on skaże.
Ale obrywa masakra.
Ła, jak ja sklejam.
Dobra, stójmy tak może. Plecy nam się chyba nie zrespi, co?
Nie wiem. Pokażę koło tej skrzynki.
Kurde, amunicja mi się kończy. O kurde, jest tu! Giń! Kurde, dobra, już nie mam amunicji w tej tarczy.
Wyszedł tam.
Kurde, już amunicji nie mam w niczym. Masakra!
Zaraz tu wyszedł, ty.
No dobra, ale nie mam amunicji w niczym, to czym ja mam go bić? Granatem? Masz.
Pistoletem.
Nie mam pistoletu!
O, zginął. A ja padłem, tylko nie wiadomo od czego. Ten zginął, a ja padłem.
Dobra, ale uratuję cię, da radę.
Ja chyba od jego wybuchu zginąłem.
Może?
Now the panic will set in.
Do you copy? Kopiujesz? Czy nie kopiujesz?
Ty, tu jest koleś. Mam.
Jeszcze jeden, ty!
Co tu się dzieje? O nie, on tędy wyszedł, ja zginę.
Ja nie widzę nic.
Zginąłem.
Idź stąd. Chowaj się.
Dawaj teraz.
Gdzie ty jesteś?
Teraz, za tobą. <laughs> Lol, ty masz szpikulce w ciele, masakra. O, zniknęły.
Uważaj, plecy!
Trzymaj go. Dobrze, ja będę z niego strzelał.
O Jezu, co tu się dzieje?
Czekaj, zabiję tego typa.
Ła, jak sklejam.
Trzymasz go?
Też masz w pikulce, nie. Ciebie leczyłem.
Ty już na czerwono jest. Wybucha? Nie, jeszcze nie.
Tu jest teraz ty. Mam, dobra, mam go.
To dawaj, zapieprzaj.
Idę.
Granat, kurde, granat, jo.
Gdzie oni są?
I padłem, nie?
Dobra, gincie. Padłeś?
No. Masakra, co się dzieje? Rzeźnia po prostu, nie? Za nami jeszcze. Ło, padli. Jaki ty duży jesteś.
Dawaj, otwieraj.
Kolejny!
Chował się. Ja też tak się chować.
Masakra.
Czemu ja tak nie mogę? O nie, mi się kon...
Weź się bi- O kurde, ej, pomóż.
No czekaj, bo mi się sko... Mam go.
Dobra, uciekam.
Czekaj, bo jakiś koleś nawala.
Wow, co to jest? Czemu tak jasno jest? Co się dzieje? Też miałeś tak jasno?
Ej, uważaj, jest, nawalaj.
Ty dwóch jest! Ty dwóch!
Robię co mogę.
Co to jest?
Czemu nie mogę wejść w żadnego?
O nie, ja padnę. Albo? Nie, udało się uciec.
Ja się tu jednym zajmuję. Chował się. Leczę cię.
Okej. Gincie. Ty rozwalili się.
Uważaj, granat.
Oboje? Ciekawe. Nie, jeden żyje. Weź go, łap. Co za misja, nie? Pogrzana.
Masakra.
No. Tu jest.
Ale na nie monotonii nie ma, zawsze coś nowego wymyślą. Jest gdzieś różni przeciwnicy.
Amunicji nie mam w tym już.
Gdzie on polazł? O kurde!
Plecy. Oni, oni wychodzą z tych, tych kontenerów. Ale mi buta sprzeda, mam go.
Dobra, nice. Widzę, że możesz go przejąć w momencie, kiedy mu zajdzie ta niebieska osłona, wiesz?
Let me out.
Elo.
Którym? Którym? A tu ona jest.
Masakra.
Co to było?
Koniec chyba tej misji. Chyba mi pomogłeś.
Hold on! Just hold on! I'm here! There you go. Come on. We gotta move. Hey, come on. Stay with me. Under no circumstances can Alma be allowed to give birth. And if she does, destroy it. Kill it immediately.
Mhm. Zakładam, że coś się urodzi, trzeba będzie to rozwalić. <laughs> Na pewno będzie jakiś boss na samym końcu, nie? Dobra, czyli pewnie, czyli już w sumie dochodzimy do końca, jakieś trzy misje zostały chyba, nie? Bo to była piąta, jest gdzieś osiem prawdopodobnie, z tego co czytałem.
No.
Chyba że jakieś jeszcze ukryte są misje, ale wątpię. Dobra, to było na tyle w tym odcinku. Dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach.
Nara.
Hej!